Witam, Maciej Bienert. W tym filmiku powiem Wam troszeczkę o demografii Polski, krajów, z którymi Polska graniczy i nie tylko, ale krajów ważnych z punktu widzenia strategii Polski i tego, jakie Polacy powinni wyciągnąć wnioski w związku z tym. Dlatego, że tak naprawdę o tym, jaka będzie przyszłość, świadczyć będzie dzietność, będzie demografia. I ona już jest znana, dlatego że demografia jest nauką bardzo przewidywalną, czyli dzisiaj z dużym dozą prawdopodobieństwa możemy powiedzieć, co będzie za 5, 6, 7, 8 czy 10 lat w takim kontekście właśnie zasobów demograficznych, energii w poszczególnych krajach. I teraz powiem Wam być może, dlaczego na przykład tak boimy się Rosji. Może zrobimy kiedyś inny odcinek na ten temat, czy nad kilka odcinków o samej Rosji, ale tak jakoś tam krótko tutaj przygotowałem takie sobie wydruki, jeśli chodzi o demografię Rosji. Jak sobie zobaczycie, no tak wygląda demografia Rosji. Tu jest ludność w milionach. I teraz, biorąc pod uwagę tutaj całą sytuację gospodarczą Rosji, ona, zresztą w tą gospodarkę tam nikt nie inwestował od lat, a więc ona, nawet gdyby zaczęła się szybko rozwijać, to jeszcze jest słabiutko. To jeszcze na efekty trzeba będzie czekać dziesiątki lat. I teraz zobaczmy, w związku z tym, że ta gospodarka nie jest w stanie wchłonąć pracowników, wszystkich, tutaj mówię akurat o mężczyznach, to proszę sobie zobaczyć, tak wygląda cała demografia Niemiec, przepraszam, Rosji. Także tutaj to są mężczyźni. Mężczyźni tutaj bardzo szybko umierają z różnych powodów, ale nie takim bez znaczenia powodem jest znaczny alkoholizm tego społeczeństwa. Przypomnę, że 30 tysięcy ludzi w Rosji ginie co roku ze względu na spożycie złego alkoholu, czyli skażonego alkoholu, a 60 kilka tysięcy w wypadkach też związanych właśnie z nadużywaniem alkoholu. Ale to już, tak ta demografia właśnie wygląda. Czyli jest duża przewaga kobiet i tutaj jest jeszcze bardzo dużo mężczyzn w tym wieku, wieku właśnie takim poborowym. I to są właściwie dzisiejsi żołnierze armii radzieckiej, czy armii rosyjskiej, przepraszam. I to jest po prostu nadwyżka ludzi. W związku z tym, że ekonomia Rosji nie jest w stanie ich wchłonąć, tego rocznika, dlatego Rosja teraz może prężyć muskuły, może być bardziej ofensywna i bardziej agresywne działania podejmować, bo właśnie ma te zasoby. Ma ciągle te zasoby ludzkie, tylko że one, zobaczcie, minie kilka lat, powiedzmy 15 lat tutaj i one się zaczną kończyć. I chodzi o to, że tak czy tak połowa no, z tych ludzi, no bo tutaj akurat tych tutaj ludzi mamy około 5, ponad 5 milionów, ale jeżeli, tak jeszcze sobie spojrzę, tak, prawie 6. I jeżeli, no to tąpnie tutaj bardzo mocno i tutaj, no to tam już nie bardzo będzie komu walczyć. Z tych ludzi już wtedy się armii no, tak ofensywnej stworzyć nie da, armii lądowej przede wszystkim, która wymaga żołnierzy. Część tych ludzi ciągle będzie musiała funkcjonować w gospodarce, tak jak teraz ciągle funkcjonuje, a więc no, tutaj akurat perspektywy długoterminowe, jeśli chodzi o zagrożenie rosyjskie, no, wyglądają dla nas zagrożenie rosyjskie militarne pozytywnie, chociaż ja jako tako jakoś jakiego znacznego zagrożenia ze strony Rosji nie widzę i raczej tutaj no, nie podejmowałbym się jakiejś takiej polityki ofensywnej, jaką na przykład w stosunku do Rosji prowadzi polski rząd, z tym, że właśnie, no jak rozmawiam o tym z ludźmi znajomymi, no i część z nich właśnie no, jest związana z obecną grupą, która jest demokratycznie wybrana u władzy. No i oni właśnie mówią, że dobra, dobra, teraz sobie parę spraw ułożymy, parę rzeczy z Rosją załatwimy, a potem no, pogodzić zawsze się będzie można, będzie lepsza baza do pogodzenia na lepszych warunkach. Jeżeli tak to ma być, no to jeszcze no nie jest to jeszcze taki zły plan. Natomiast ja jako tako w tym momencie w Europie, w kraju takim jak Polska, zagrożenia znacznego ze strony Rosji nie widzę, choć rzeczywiście rakiety nakierowane na polskie cele strategiczne ze strony Rosji są. Tak samo systemy obrony przeciwlotniczej S-400 i S-500 aktualnie budowane, no rzeczywiście mogły tutaj wyłączyć polskie lotnictwo, czyli przewaga na 1/3, ponad 1/3 terytorium Polski byłaby, no, miałoby lotnictwo rosyjskie. Ale to, tak jak mówiłem krótko, w każdym razie tak wygląda ta ich demografia. Nie wygląda ona obiecująco dla samych Rosjan. Z tych właśnie powodów, o których wspomniałem. Pokażę Wam teraz jeszcze, no tak mówimy o Niemczech, że no nawet są jakieś komitety obrony demokracji, czyli obrony, znaczy demokracja była, jak rządziła partia no, proniemiecka, jak ona nie rządzi, oczywiście tej demokracji nie ma, no trzeba jej bronić, w związku z tym no, trzeba przywrócić właśnie rządzenie tej partii proniemieckiej. No i teraz powiem Wam coś o Niemczech. W Niemczech, w których mieszkam, w których się dobrze czuję, który to naród też szanuje i tutaj jakieś realizujemy swoje cele też rodzinne i no, współdziałamy tutaj, także jesteśmy najlepszym przykładem na to. Mówię my Polacy, którzy tu mieszkamy i tak się jesteśmy zapominani troszeczkę w Polsce i tak sobie każdy myśli, no ci już wyjechali do Niemiec, to na pewno tam, nie wiem, no toalety czyszczą, ale tak nie jest. Tutaj bardzo dużo z Polaków, którzy tutaj mieszkają, których znam bardzo dobrze, no, tutaj pną się po tej drabinie społecznej, inwestują w Polsce, są Polakami, dbają o polskość, ale to o tym też powiem w kolejnych filmikach, także pamiętajcie, jeżeli ktoś ogląda nas z Polski, my też jesteśmy w Niemczech, także nie tylko Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Holandia i ta Norwegia, tylko też jesteśmy tutaj i naprawdę pracujemy ciężko dla dobra nas wszystkich. Wam pokażę co takiego, ale rzeczywiście niemiecka emigracja jest bardzo specyficzna. O tym też już mówiłem, ale powiem, rozszerzę to kiedyś w kolejnym filmiku. Zobaczcie, teraz tak wygląda demografia niemiecka. No tutaj, tak jak w Rosji jest tych mężczyzn mniej, no ale tutaj zdecydowanie ci ludzie dożywają bardziej sędziwego wieku, kobiet zdecydowana przewaga w pewnych kohortach, w pewnych rocznikach. Natomiast zobaczcie, tu mamy bardzo dużą ilość obywateli, bo ponad 4 miliony. I teraz już teraz skupmy się, no, powiedzmy tylko na tej części. No to jest tak zwana warstwa przywódcza tutaj w Niemczech. Ja to tak nazywam, tak dla swoich celów teraz. Ta warstwa dzisiaj zajmuje się polityką. Ta warstwa dzisiaj zajmuje tutaj poważne stanowiska w międzynarodowych koncernach, które są w rękach niemieckich. Ta warstwa to też są adwokaci, to też są inżynierowie szczególnie, ale bardzo profesjonalnie wykształceni ludzie. I to rzeczywiście widać. Ktoś, kto tutaj pracuje, przyjeżdża do pracy, idzie do jakiegoś, no, spojrzy na jakąś strukturę większego zakładu, to rzeczywiście tutaj no ci ludzie zdecydowanie no, zajmują najwyższe stanowiska z tej grupy. Jest ich dużo, to też widać na ulicach, to też widać przede wszystkim właśnie no, tutaj na takich właśnie diagramach. Ale jest to odczuwalne i to są na ogół narodowo Niemcy. Ogólnie w Niemczech jest 21% emigrantów, ale znaczy ludzi z emigracyjną przeszłością, tylko że w tych statystykach liczeni są ludzie, którzy tutaj mieszkają od dawna albo są już Niemcami.
Jest bardzo dużo ludzi, którzy w tych statystykach ujęci nie są, którzy tutaj mieszkają i to są ludzie też liczoni w liczbie, no, w milionach, którzy oczywiście no, nie są Niemcami. I teraz problem jeszcze w tej niemieckiej, bo te 20, niecałe 1% to nie jest jakoś tak dużo, tak? Czyli powiedzmy tam na 100, tych 20, 21 no byłoby emigrantami. Z tym, że te grupy nie są proporcjonalnie rozłożone w całym społeczeństwie, a więc no nie ma tych emigrantów w tej grupie tutaj. Ci emigranci najczęściej właśnie są tutaj w tych grupach i są roczniki, w których emigranci już przeważają, szczególnie właśnie emigranci z krajów muzułmańskich. Przeważają, stanowią ponad 50% całego społeczeństwa. Ja powiem na przykład taki przykład. Ja 3 tygodnie temu był tutaj Dzień Otwartych Drzwi w przedszkolu. Ja chciałem zapisać moją córkę do przedszkola i teraz, żeby to nie być posądzony o jakieś, <laughs> bo często jestem właśnie, jak o takim czymś opowiadam, szczególnie w Niemczech, posądzony właśnie jestem o co? O co? O rasizm. No to powiem Wam, jak to wyglądało. I to są tylko dane. Idę do przedszkola. Dzień Otwartych Drzwi, czyli rodzice przychodzą sobie z dziećmi, z całymi rodzinami tego przedszkola i tam sobie biesiadują. Zaznaczam katolickie przedszkole w Schongau, w małej miejscowości na Bawarii. Wchodzę do tego przedszkola, tam właściwie no, widzę mężczyzn, kobiety, całe rodziny, po 5-6 dzieci. Kobiety jeszcze dodatkowo są w ciąży widocznej. Mężczyźni z tymi takimi brodami. Praktycznie po niemiecku nikt nawet nie stara się mówić, pomimo że ludzie potrafią, ale z jakiego powodu, skoro ich była tam większość, my wszyscy inni patrzymy na nich. Oni rzeczywiście stworzyli jakąś taką grupę większościową, zaczęli dominować w tym przedszkolu. Ich dzieci, no jak zaczęły zabawki, właściwie bez kontroli żadnej, bez żadnego, właściwie nawet z aprobatą rodziców, no właściwie prawie że no, demolowały te zabawki. I no, przy takiej właśnie no, braku reakcji ani i personelu tego przedszkola, i tych rodziców. Co jeszcze mnie takiego zaszokowało, bo ja wtedy spytałem się pani wychowawczyni, wie pani co, no ile tutaj jest dzieci w ogóle muzułmańskich, bo chciałem się dowiedzieć, a pani tak na mnie spojrzała, pani wychowawczyni, ale jak to pan może o takie coś pytać, to jest rasistowskie pytanie. No, według mnie nie, to nie widzę w tym nic rasistowskiego. Jest to pytanie człowieka, katolika, który no, chce oddać dziecko do katolickiego przedszkola i się pyta, no ile tu jest muzułmanów.
Oczywiście już próbowałem na różnym poziomie, tak z punktu widzenia no właśnie rodzica i wychowawcy, to w Niemczech bardzo trudne, bo tutaj właśnie ta hierarchiczność właśnie w tych kontaktach z ludźmi jest bardzo widoczna i to jest jedyna rzecz, którą tutaj Niemcy no rozumieją, a więc tutaj nie dostałem odpowiedzi. Już próbowałem potem na takiej bazie, bo ja też jestem pedagogiem, w związku, no, ja jestem pedagogiem, pani jest pedagogiem, proszę mi powiedzieć właśnie, ile tych dzieci jest. No też nie otrzymałem odpowiedzi, ale sobie spojrzałem na taką listę, która przed każdą grupą jest wypisana. No teraz no, ta lista wyglądała tak, jest 23 dzieci, z tego i licząc nazwiska typu Nowak, Tisowski, Kowalski, jako już niemieckie, no bo to ten sam krąg kulturowy, no to ich było 6. 6 na 23. Reszta nazwisk czy imion to były Hasan, Mehmet, Ali i tak dalej, Ali i tak dalej. Także tak to wyglądało. I tutaj jest zdecydowana przewaga i nie sądzę, żeby tam się dało utrzymać katolickie wartości, <laughs> tym bardziej, że nikt nawet się o nie jakoś tak bardzo no nie stara. A jeszcze gorzej jest w większych przedszkolach, no ale to zresztą sami wiecie, jak to jest. Zobaczcie sobie różne filmiki w internecie, jak ci emigranci, nawet mówię o takich emigrantach, którzy mieszkają już tutaj już od urodzenia, czyli drugie pokolenie jakby emigrantów z krajów muzułmańskich, jak oni o Niemcach mówią, jak oni Niemców traktują, jakie są demonstracje w Niemczech, oczywiście jest totalne embargo na to wszystko. Natomiast na YouTubie można, nawet niedociekliwy człowiek zobaczy filmiki, jak młodzi wyznawcy islamu opluwają mu niemieckie dzieci, to kręcą 11, 12, 13-latkowie. Ja tutaj też chciałem się spotykać z pedagogiem do spraw mediów i też o tym kiedyś porozmawiać, ale oczywiście jest całkowite embargo, nie ma tematu, nie ma takich historii, ale tego znajdziecie w internecie mnóstwo, mnóstwo jak to tacy młodzi, no, dzieci praktycznie, gdzie ich jest przewaga w szkołach, no to tam poniewierają te niemieckie dzieci, nagrywają to sobie telefonami i tak dalej. Ale no tak to społeczeństwo wygląda. Teraz właśnie Wam pokażę. W tych rocznikach, jeszcze raz o tym powiem, tutaj już jest, w niektórych już jest przewaga, ale nawet takich nie będzie przewaga, no to tutaj to dobrze nie wygląda. Co Niemcy mają za pomysł? Zapełnić, bo Niemcy mają bardzo poważny problem. Ta gospodarka inaczej nie będzie funkcjonowała bez napływu nowych ludzi. Także oni to muszą tą lukę czymś wypełnić, tym bardziej, że ci ludzie dożywają do sędziwego wieku i tutaj opieka zdrowotna nad nimi jest bardzo kosztowna. Ktoś to musi pokryć, no i teraz nie ma tych ludzi, tak jak powiedziałem, zasoby demograficzne tutaj trzeba czymś uzupełnić. <laughs> No i pomysł jest taki, żeby uzupełnić je emigrantami ekonomicznymi, nazwanymi uchodźcami, no tutaj z krajów afrykańskich i Bliskiego Wschodu.
Moim zdaniem plan z góry skazany na porażkę, nie powiedzie się, to ci ludzie nie zapełnią ekonomicznej luki demograficznej. Demograficznie nie będzie to ten element, który będzie w stanie zaspokoić potrzeby ekonomiczne tych wszystkich obywateli tutaj w tym wieku. A po drugie, tak naprawdę wierzcie mi, że Niemcy wcale to nie jest jakiś tam bogaty kraj. Tutaj ludzie praktycznie nic nie mają. Większość to, zresztą zachęcam też do obejrzenia, do posłuchania moich audycji w kontestacji, gdzie zaraz linki są tutaj na dole. Podam rozmowy tutaj z ludźmi, którzy tutaj w Niemczech mieszkają i no i tak, no, zresztą no, mówiłem też o tych swoich filmikach. Tak naprawdę tu ludzie żyją czy takiego Niemca stać na jakiś wypoczynek <laughs> w Turcji na przykład, która bardzo kocha Niemców oczywiście, albo w Egipcie, którzy Egipcjanie też to są przyjaciele, czy w Tunezji, o Maroku. Oni ich stać na to taki wypoczynek, taki bardzo tani, ale nic więcej, tam się mogą no, wyjechać, poleżeć na leżaku, upić się do woli. Ale to wszystko, przyjeżdżają, jest ciężka praca. Zresztą 75% Niemców według ostatnich badań ma poważne obawy o swoją przyszłość ekonomiczną. A właśnie to jest w związku z tym, co pokazuję, bo ta grupa tutaj potrafiła zakumulować duży majątek, poprzez to, że Niemcy no, tutaj były wolnym krajem i demokrację miały dłużej niż my. My myśmy tego nie zrobili. No i ta grupa rzeczywiście zakumulowała kapitał, który teraz można pożyczyć wszystkim tym, bo ci ludzie tutaj kapitału nie mają, natomiast są młodzi. W sumie na tyle o Niemcach, bo już jeszcze chciałem dalej porozmawiać. Pokażę Wam teraz, jak wygląda polska sytuacja demograficzna. I tutaj mam zatrzymaną na roku 2015. To jest polska demografia. Tu mamy teraz ponad 3 miliony mężczyzn, ale w tym wieku. Ja też należę do tej grupy jeszcze, na szczęście, <laughs> co mnie cieszy. Generalnie, zobaczcie, tu jest tąpnięcie, tu nasze zasoby demograficzne się kończą. Nasza baza demograficzna ulegnie za chwilę poważnemu uszczupleniu. Oczywiście my, jako kraj, jesteśmy w dużo trudniejszej sytuacji niż Niemcy. Nie mamy gospodarki. Ta grupa, która jest tutaj, ci emeryci renciści, nie zakumulowali żadnego kapitału, bo system ekonomiczny, w którym żyli, temu nie sprzyjał. W związku z tym ta grupa, no, ona ma właściwie bardzo trudne zadanie, bo nie dość, że ma wolny kraj, musi go stworzyć praktycznie od początku. Ma no nie ma też kapitału ku temu. Także ta grupa musi pozyskać kapitał za granicą, czyli te zachodnie banki w Polsce były, oni pożyczały Polakom na kredyt, dlatego że w Polsce jest jeszcze energia, są ci młodzi ludzie, to są też młodzi, młodzi fachowcy, oni będą profesjonalni, oni z czasem jak ta grupa przeniesie się wyżej, no to oni będą już ten kapitał mieli, będą mogli go pożyczyć innym. Problem w tym, że tam następuje zaraz takie tąpnięcie, ale jeszcze nie jest nic straconego, dlatego że tak jak tutaj, mówię o teraz, przepraszam bardzo, Tomka, mówię tutaj <laughs> o Niemczech, no to ci już dzieci mieli nie będą. Oni już zdecydowali. No, ich kultura, ich tożsamość narodowa nie przetrwa. Nie przetrwa, dlatego że oni przede wszystkim nie przekazali, a po drugie nie mieli komu nawet. Inna sytuacja jest w Polsce. My dopiero sobie tożsamość narodową budujemy, ale my jeszcze możemy mieć dzieci. I tutaj trzeba zrobić wszystko, wszystko, jeżeli my chcemy przetrwać w tej sytuacji, żeby tutaj dzieci mieć, żebyśmy, bo to pokolenie jeszcze może to nadrobić. Czyli starczy, żebyśmy mieli każdy po trójkę dzieci tutaj i to wybrzuszenie pojawi się znowu tutaj niżej. Na tych, którzy jeszcze się nie narodzili. A tą lukę czymś wypełnimy. I to z punktu widzenia Polaka, narodu polskiego, no jest to nasz obowiązek. Wiem, że nie wiem dlaczego też, ja sam mam czwórkę dzieci, chcę mieć więcej, pracujemy nad tym cały czas. Jest to oczywiście, no nie będę mówił, że czegoś innego niż to w rzeczywistości. No jest tak, że te dzieci rzeczywiście są takim hamulcem troszeczkę. No w jakimś tam stopniu, gdybym chciał, no, żebym miał dzieci, mógłbym rzeczywiście więcej czasu poświęcić na naukę, na pracę, na rozwój, na rozwój firmy, którą wspólnie razem z rodziną prowadzimy, na robienie nawet filmików, a tak to wygląda, jak wygląda, jakieś plansze, pokazuję kartki wydrukowane, ale dlatego właśnie, że mam dzieci i robię to szybko i tylko w wolnej chwili, ale to jest największy sens życia. Te dzieci też dodatkowo dają pewną energię, gwarantują przetrwanie, gwarantują to nasz też dobrobyt na starość, a po drugie no to, że w ogóle nie będziemy musieli jakby przedefiniowywać swojej roli, bo człowiek ma taki problem, że na starość to jeżeli już te dzieci wyszły z domu, to musi przedefiniować tą rolę, a jeżeli ich nie miał, to już w ogóle ma duży, poważny kłopot ze sobą, bo takie życie właściwie pozbawione jest jakiegokolwiek sensu. Także miejmy dzieci, wychowujmy je i do tego Was gorąco, gorąco zachęcam. To ma sens. My z moją żoną postanowiliśmy stworzyć taki model rodziny, ekonomiczny model rodziny, bo wiem, że to jest największym problemem. Polacy dzieci za granicą mają, tam gdzie ekonomia funkcjonuje lepiej. W Polsce mniej. Mi się wydaje, że to trzeba no, Trzeba jak najszybciej zmienić i my musimy mieć dzieci, co najmniej na małżeństwo trójkę, najlepiej więcej. To jest naprawdę no, właściwie nasze jedyne, najpoważniejsze teraz zadanie. Innego nam nie powierzono, nam młodym ludziom, innego nie mamy. Wszystko inne rzeczywiście może poczekać albo być na drugim, trzecim miejscu. Damy radę. Nie mam co do tego wątpliwości. Ja też jestem chłopakiem praktycznie z bloku, a się udało i się udało stworzyć model rodziny, który ma też ekonomiczne podstawy, model polskiej rodziny i to funkcjonuje. I takich rodzin jak moja za granicą jest bardzo dużo. Ten model rodziny oczywiście ma zamiar wspierać też polską gospodarkę, bo to jest drugie nasze, no, przede wszystkim przetrwać, być dużą rodziną, a po drugie być rodziną, która ma ciągle więzi z krajem, która no i te więzi najlepiej działają, jak one są gospodarcze, bo my wszyscy na tym zarabiamy, kraj też na tym korzysta, na tym, że my tak funkcjonujemy. No i my wszyscy rzeczywiście no, zaczynamy tworzyć taką wielką, wielką rodzinę, wielką grupę ludzi za granicą, Polaków i w Polsce, którzy to mają jeden wspólny interes i mam nadzieję, że to teraz się zmieni. Zacznie się kształtować właśnie dopiero ta świadomość nasza. Pokażę Wam dla przykładu, bo Niemcy drą koty z Turcją ostatnio i Rosja też, i wszyscy. Tak się zastanawiam, czy kto tutaj przetrwa i to może jakoś nie będę szczególnie komentował, bo tu liczby powiedzą same za siebie. Tak wygląda demografia Turcji, moi kochani. Także sami pomyślcie, co takiego, no który kraj zaludni wcześniej czy później Europę. Co już się rzeczywiście dzieje. Zresztą Turcy tutaj na miejscu tak samo. Biją Niemców na głowę, jeśli chodzi o liczbę dzieci. Także chyba nie my, a raczej oni będą tutaj mieli przewagę w sensie bazy demograficznej i w sensie swojej kultury, bo oni oczywiście to Niemcami nie zostaną. Nic takiego się nie stało, żadne multikulti nie funkcjonuje. Tutaj to są wszystko grupy narodowe. Ale coś jeszcze o tym powiem, jak to wygląda w innych filmikach. Natomiast jak widzimy na tym przykładzie, no, bać się tutaj nie ma kogo. Ja bym był skłonny ciągle rozpocząć jakiś dialog z Niemcami, dlatego że coraz więcej Niemców chce wyjechać do Polski. Coraz, z tego co rozmawiam, szczególnie biznesmeni, szukają swojego miejsca w Polsce. 94,6%, czyli prawie 100% niemieckich biznesmenów, którzy zainwestowali w Polsce, zrobiliby to drugi raz albo namówiliby znajomego, zgodnie z badaniami. A więc ludzie wyjeżdżają, opuszczają Niemcy, po prostu nie widząc tam przyszłości właśnie i przyszłości w takiej też no, bazie demograficznej. W Polsce jeszcze ona istnieje, w sensie pracowników.
Ona istnieje i tam jeszcze możemy coś z tym zrobić. Problem jest tylko w tym, że żeby to nie była taka typowa klasyka, że znowu coś jest w Polsce produkowane, idzie na rynek niemiecki, Polska ponosi cały koszt produkcji, czy często jakiejś zanieczyszczającej środowisko, często trudnej, wymagającej ciężkiej pracy ludzkiej, czyli ci ludzie są wyeksploatowani i tutaj przy małej marżowości, a sprzedawany jest ten towar w Niemczech jako niemiecki przy wysokiej marżowości. I to jest taka właściwie klasyka i to dotyczy praktycznie wszystkich towarów i to my musimy zmienić. My, Polacy tutaj na miejscu, powinniśmy coraz bardziej przejmować dystrybucję właśnie polskich towarów, polskich szczególnie mebli, polskich okien i tak, no, innych produktów, które Polska produkuje przy niskiej marżowości, żebyśmy my to tutaj zajęli się dystrybucją i my jesteśmy gotowi to robić i powinniśmy to robić. I teraz kończę na tym, ale będę jeszcze opowiadał o tych tematach w kolejnych filmikach i oczywiście jak czas pozwoli, a teraz idę do moich dzieci, idę do mojej żony i naprawdę się cieszę z tego, że rodzina się powiększa, że jesteśmy razem, że razem no mogę też dla Was kręcić te filmy i no i tak nie czekajcie, nie odkładajcie tego na później, tylko po prostu miejcie, kochani, dzieci, rodziny, trzymajcie się razem i szanujmy się i przede wszystkim wzrastajmy wszyscy, widząc wspólny w tym interes. Pozdrawiam.